Masz wystarczająco dużo problemów, aby twój telefon nie był jednym z nich, więc dziś pokażę Ci, jak w mniej niż minutę możesz przekonwertować obrazy z galerii na jeden plik PDF. Ale najpierw proszę, zasubskrybuj nasz kanał. Przechodzimy do galerii obrazów. Załóżmy, że chcemy przekonwertować te dwa obrazy na PDF. Jak to zrobić? To bardzo proste. Klikamy Wybierz u góry ekranu, a następnie zaznaczamy dwa obrazy, które chcemy zapisać. Klikamy Udostępnij w lewym dolnym rogu, przewijamy w dół i wybieramy opcję Dodaj do plików lub Zapisz w plikach. Teraz klikamy Zapisz i gotowe. Przechodzimy do aplikacji Pliki i wyszukujemy zapisane obrazy. Jak widzisz, jeden jest tutaj, a drugi tutaj. Klikamy na trzy kropki w prawym górnym rogu, wybieramy Wybierz i zaznaczamy oba obrazy. Możemy wybrać dowolną liczbę obrazów. Teraz klikamy trzy kropki w prawym dolnym rogu i wybieramy Utwórz PDF. Automatycznie zostanie utworzony plik PDF, który zawiera wybrane obrazy, każdy na osobnej stronie. To wszystko. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub problemy, nie wahaj się zostawić komentarza. Do zobaczenia, dziękuję.